Wiersz na poniedziałek, czyli zacznij swój tydzień od poezji wybieranej i omawianej przez redaktorkę Pisma. Nazywam się Magdalena Kicińska i zapraszam do słuchania podcastu. Cześć, dzień dobry, dobry wieczór, witajcie. Mam nadzieję, że to jest dla Was dobry czas, że czytacie wiersze, a nie tylko wiersze. Ja właśnie dzisiaj do Was przychodzę z inspiracją, która jest poetycka, oczywiście na wskroś poetycka i z wierszem poetki znanej, ale wierszem i poetką, do której zwróciłam się po przeczytaniu biografii Zgiełk serca. Małgorzata Czyńska napisała opowieść o Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej i poprzez tę książkę biograficzną zachęciła mnie do sięgnięcia, do powrotu w zasadzie do tej poetki, z którą, muszę szczerze przyznać, chyba nie czułam nigdy wielkiej chemii. Wobec poezji której nie czułam wielkiej chemii, może to jest bardziej precyzyjne określenie. I zastanawiałam się nad tym, skąd ten taki dwuznaczny mój stosunek do poezji Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej. I wydaje mi się, że ta książka Zgiełk serca trochę mi to opowiedziała. To jest bardzo ciekawa historia opisu artystki uwikłanej w bardzo różne sieci, w sieć bardzo skomplikowanych, rodzinnych, no właśnie, czy ambicji, czy konkurencji w artystycznej rywalizacji, zazdrości pewnie też. Jest to też opowieść o poetce uwikłanej w płeć, cytując tutaj zupełnie z innego rejestru książkę, bo to, jak Pawlikowska była postrzegana jako poetka, bardzo mocno wynikało z tego, że była właśnie poetką, a nie poetą. I chciałabym wam przeczytać fragment, który niestety chyba nie do końca się zestarzał. To znaczy, jeżeli myśleć o pozycji, o roli poetek dzisiaj i w krytyce, i w ogóle na rynku, o ile poetycki rynek jest w ogóle rynkiem per se, natomiast z tego, co słyszałam wielokrotnie, też widziałam na własne oczy, pewien protekcjonalny ton wobec tego, co piszą kobiety, właśnie do poezji kobiecej, niestety wciąż jest obecny. I teraz już przeczytam wam fragment, który mam nadzieję was również zachęci do tej lektury.
Tak było. Przez całe życie czuła się niedocenianą kobietą i niedocenioną poetką, niezrozumianą, lekceważoną. Stąd też figura niekochanej w jej poezji pragnęła błyszczeć i pragnęła zniknąć. Bo twarz piękna, cudowne oczy, profil, ale figura ułomna. Powiedziała, jak pisał Lechoń, że jest wspaniałą poetką, ale świat rzadko to potwierdzał. Co wypisywali zwykle krytycy o jej kolejnych tomikach? Że to milutkie drobiazgi bez znaczenia, że słowa rzucone na wiatr, rozsypane na toaletce modnej pani, że karnecik balowy, że mdłe, karmelkowe, pozbawione wszelkiej poezji wierszyki pani Pawlikowskiej lepiej by wyglądały na wachlarzu czyjejś damy od serca, niż na 95 stronach książeczki wydanej bez smaku. Że pani Pawlikowska robi wrażenie, jakby wiersze pisała dla zabawy, z lekkomyślnością prawdziwie kobiecą psuje najlepsze zamiary. Żadnego przy pisaniu wysiłku, żadnego, broń Boże, opracowania. Nie ma mowy o nietzscheańskim przykazaniu tworzenia ponad siebie. Niech nikt nie szuka w tym wierszu poezji. Autorka Małgorzata Czyńska cytuje fragmenty różnych recenzji, które też oddają stosunek chyba niewygasły do poezji Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej, postrzeganej jako czułostkową czy pensjonarską. Ta książka pozwala zrozumieć, że intencje autorki były od tego bardzo odległe i mnie też, przyznam, pomogły inaczej spojrzeć na jej teksty. Dzisiaj do odcinka wybrałam dla Was wiersz Za miastem, wiersz zapisany w 21 roku, jeśli się nie mylę, który dzisiaj, myślę sobie, można byłoby przez taki filtr ekokrytycznej poezji również czytać. Za miastem, Maria Pawlikowska-Jasnorzewska. Za miastem, nad urwiskiem, u brzegu jeziora, blaskiem w niebo uderzając ostrym, leży ławica miednic i dzbanów blaszanych, których dno czas żarłoczny rdzawą szczęką przeżarł. Jest jakaś duszna poezja w niedoli tego wybrzeża, jak gdyby się choremu śniła Polinezja i w dysproporcjach rozrosłych porzucone skorupy perłorodnych ostryg.
Pismo. Magazyn opinii.